Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w ostatniej już części filmu, w ramach którego prezentuję Wam książki, które kupiłam podczas mojego wyjazdu do Warszawy. Odwiedziłam dziesięć warszawskich antykwariatów i w większości tych antykwariatów zaopatrzyłam się w książki. Jeżeli jeszcze nie widzieliście wszystkich czterech poprzednich części, no to serdecznie zachęcam do nadrobienia zaległości. Playlistę znajdziecie na pewno w opisie do tego filmu. Opowiadałam Wam już o książkach, które kupiłam w antykwariacie Gryf, w antykwariacie Zakładka, w antykwariacie Kwadryga, Warszawa i w antykwariacie Grochowskim. A dzisiaj pora na trzy ostatnie antykwariaty, w których poczyniłam zakupy. Zakupy nieco mniejsze. Dzisiaj opowiem Wam o dziewięciu książkach. Książkach z antykwariatu Lamus, z antykwariatu Troszkiewiczów oraz z antykwariatu, właściwie warszawskiego antykwariatu naukowego Kosmos. Także zaczynamy, bo co tu dużo zapowiadać. W tych wspomnianych trzech antykwariatach zrobiłam mniejsze zakupy. Zaczynamy od antykwariatu Lamus, który znajdziecie przy ulicy Sandomierskiej dwadzieścia trzy. I od razu zaznaczę, że jest to antykwariat, który jak najbardziej bierze udział w różnych aukcjach, natomiast jest antykwariatem skoncentrowanym na książkach starszych, na książkach przedwojennych i starszych. Możecie zerknąć, jeżeli takie pozycje Was interesują. Niewykluczone, że coś tam dla siebie znajdziecie. Ja znalazłam. Znalazłam dwie książki. Dwie książki w oprawach introligatorskich, ale w przypadku obu zachowano oryginalne oprawy. Tutaj te części z przodu. No to w ciemno trochę, bo na podstawie oprawy niewiele tutaj widać. Kornel Makuszyński ze środy na piątek. Opowieść Kornela Makuszyńskiego. Dlaczego? Dlatego, że uwielbiam opowieści Kornela Makuszyńskiego, a tutaj dodatkowo została zachowana okładka. Okładka zaprojektowana przez Mariana Walentynowicza, a książkę wydało wydawnictwo Gebethnera i Wolfa. Przeglądałam sobie oferty internetowe i zauważyłam, że o ile książka ze środy na piątek jest dostępna, to tam na zdjęciach nigdzie nie widziałam tej oryginalnej okładki, a tutaj proszę bardzo, możemy wspólnie sobie na tę okładkę Mariana Walentynowicza zerknąć. Tego Mariana Walentynowicza, który dość często z Kornelem Makuszyńskim współpracował. Zresztą panowie stworzyli chociażby opowieści o Koziołku Matołku. Jeżeli czuliście, że Mariana Walentynowicza skądś kojarzycie, to całkiem możliwe, że właśnie z tych ilustracji do Koziołka Matołka z siedmioma ilustracjami i okładką Mariana Walentynowicza. A jest to wydanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku i jeżeli wszystko dobrze sprawdziłam, to jest to jednocześnie wydanie pierwsze, więc też bardzo się z tego cieszę. Jeżeli mylę się, to naturalnie możecie śmiało sprostować tę moją wypowiedź w komentarzu pod tym filmem.
Okładka Mariana Walentynowicza, ilustracje czarno-białe Mariana Walentynowicza, jeszcze może to dodam. A sama książka to jest zbiór opowieści Kornela Makuszyńskiego. Co my tutaj mamy na początku? Prawdziwa lwowianka. Ponieważ należy przypuścić, że każdy z nas był kiedyś dzieckiem, chyba że naśladując wzniosłego chińskiego mędrca Lao Tse, już w chwili narodzin, tak jak on liczył równo osiemdziesiąt dwa lata, pewnym niemal być można, że każdy z nas zna uroczą bajkę rozkosznego pana Andersena Prawdziwa księżniczka. Pod siedem piernatów, na których miała usnąć, włożono ziarnko grochu, a ona, że tak niezmiernie była delikatna, odczuła jego ucisk. Czyli już mamy nawiązanie do opowieści Andersena. Dlaczego tak lubię Kornela Makuszyńskiego? Dlaczego tak lubię jego opowieści? Bo to są opowieści zabawne, ale jednocześnie często to jest taki śmiech przez łzy. Ostatnio czytałam jego opowieść Perły i wieprze, właściwie dwie różne opowieści. Jedna o historii naszyjnika, takiego z pereł, właśnie czy z pereł, a druga o Szymonie Chrząszczu i o pewnym małżeństwie. Były to opowieści, w których można było się zaśmiać. Bardzo podoba mi się taki lekki język Kornela Makuszyńskiego, ale w pewnym momencie przychodziła taka refleksja, trochę jak w opowieści o dwóch takich, co ukradli księżyc. Wspominałam Wam tutaj przed chwilą o tym, że książka rozpoczyna się od prawdziwej lwowianki, mając na myśli, że jest to pierwsze z opowiadań, które znajdują się w tym zbiorze. Poza prawdziwą lwowianką mamy też tutaj Mój pierwszy zając, takie opowiadanie, Naczynie złości, Cień grubego Saradelli, Mój śmiertelny wróg, Adonis, Ścigana sarenka, Sprawa o pocałunek oraz Takie czasy. Myślę, że nadejdzie ten moment, w którym przeczytam i ten zbiór opowiadań Kornela Makuszyńskiego, dlatego że zaczynam się w nim rozczytywać. Właściwie czytam wszystkie książki, które gdzieś tam do mnie trafiają Kornela Makuszyńskiego dość sprawnie. Także i o tych całkiem możliwe, że usłyszycie jeszcze w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A druga książka, którą kupiłam w antykwariacie Lamus, również w oprawie introligatorskiej, kto wie, albo Was zaskoczę, albo Was nie zaskoczę. Śpiewający diabeł. I to również jest opowieść Kornela Makuszyńskiego z zachowaną okładką. Tym razem książka wydana nakładem K S Jakubowskiego. Okładka według rysunku Haliny Kruger. Na panią Halinę trafiam nie pierwszy raz i ta okładka myślę, że dołącza do grona moich ulubionych okładek. Bardzo podoba mi się ten śpiewający diabeł. Wygląda tak, jakby grał na jakiejś harfie, a obok księżyc i jaka, jakaś kolumna, czy jakieś ruiny. Coś w każdym razie ciekawego się tutaj działo i dzieje i jak na diabełka przystoi, jest jedna stopa ludzka, a druga to taka, takie kopytko. Taki już jestem potępieniec, że ilekroć przybywam do Florencji, zamiast pójść do kościoła, idę powitać mojego przyjaciela, diabła. Dwa są najpiękniejsze miasta na świecie, Paryż i Florencja, a każde z nich ma swojego diabła.
Czart paryski, kamienny filozof, przysiadł na Notre Dame i spojrzeniem wszystko rozumiejącym patrzy, jak się u jego stóp przewalają wieki, a przez morze krwi i mozołu żegluje nawa wyniosła. Diabeł florencki zaś, wśród cudów kamiennych narodzony, w mieście, co imię ma splecione z kwiatów, pod słońcem złocistym i wśród ludu, co śpiewa, jest diabłem wesołym. Siedzi na murze u zbiegu ulicy Strozzi i Ve-, Ve-, Vecchietti. Jeszcze może dodam, bo nie pamiętam, czy to zrobiłam, że to wydanie to jest wydanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku i również wydaje mi się, że to jest wydanie pierwsze. Wiecie dobrze, że ja te diabełki, czy polskie, czy niepolskie w literaturze bardzo lubię, dlatego cieszę się, że dołącza do nich taki śpiewający diabeł Kornela Makuszyńskiego właśnie, czyli antykwariat Lamus i dwie opowieści Kornela Makuszyńskiego. A teraz przechodzimy do kolejnego antykwariatu, czyli do antykwariatu Troszkiewiczów, mieszczącego się przy ulicy Wspólnej pięćdziesiąt jeden. Antykwariatu, w którym kupiłam trzy książki i od razu muszę dodać, że to jest antykwariat naukowy, a to oznacza, że znajdziecie też w nim sporo książek z ekonomii, techniki, fizyki i innych dziedzin, o których nie mam zielonego pojęcia, ale poza tym w antykwariacie Troszkiewiczów znajdziecie bardzo ciekawy dział literatury dla dzieci osobno i literatury młodzieżowej osobno. Plus baśnie też są tam osobno. W ogóle w antykwariacie panuje ogromny porządek, ale przy tym bardzo przyjemnie szuka się tam książek. Poza tym na witrynie zauważyłam kota, także już byłam w ogóle zachwycona. Podział na literaturę dla dzieci, podział na baśnie, podział na literaturę młodzieżową i w obrębie każdego z tych działów pomieszana literatura z czasów P R L u z tą przedwojenną, co niespecjalnie mi przeszkadzało. Co w antykwariacie Troszkiewiczów znalazłam? Ano na przykład książkę z taką piękną okładką. To właśnie okładka mnie do niej przyciągnęła. Przygody dzielnego marynarza. Autor William Kingston. I już Wam mówię, jak sprawa wygląda z okładką. Okładkę projektowali Janusz Lewit i Juliusz Krajewski, a dodatkowo wewnątrz znajdziemy ilustrację drugiego z panów, czyli Juliusza Krajewskiego. Podtytuł Powieść dla młodzieży opracowała z angielskiego Zofia Mirska. Mamy też dedykację w tym egzemplarzu. Ciotka Tonia Markowi, Olsztyn, dziesiątego stycznia pięćdziesiątego dziewiątego roku, o ile to jest piątka. W każdym razie na pewno nie jest to wydanie z lat czterdziestych, mimo ewentualnego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, dlatego że wydanie z lat czterdziestych miało już inną okładkę.
Tutaj antykwariusz wpisał mi, że to jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, że to jest wydanie z trzydziestego trzeciego roku, ale na przykład na OneBidzie też znalazłam tę samą książkę z tą samą okładką. Podane tam jest, że jest rok tysiąc dziewięćset, że to jest egzemplarz z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, wydanie z trzydziestego trzeciego roku, a tymczasem ja w mojej wersji mam ilustracje takie kolorowe, a tutaj widzę, że to są ilustracje no nie czarno-białe, ale w takich, w takich odcieniach, takie te kolory są przytłumione, jakby całe są niebieskawe czy lekko zielone. I teraz zastanawiam się, kto ma to wydanie pierwsze. Panowie Lewit i Krajewski ilustrowali też na przykład Podróże Gullivera. Miłe złego początki. Piotrze, rzekł mój ojciec, patrząc na mnie surowo, choć w głosie jego dźwięczała raczej nuta smutku niż gniewu. Postępowanie, w którym trwasz, rujnuje twoją przyszłość i ściągnie wstyd i zmartwienie na głowę moją i twojej matki. Spójrz tu, chłopcze, i odpowiedz mi, czy to nie są dostateczne dowody twej winy. Skąd to pochodzi? Przy tych słowach wskazał na kilka leżących na podłodze główek bażantów, kuropatw, kuropatw i zajęcy. Stałem obok, oparty o strzelbę, unikając utkwionego we mnie wzroku ojca. Dwa psy przywarowały u mych nóg, jak gdyby rozumiały, o co idzie i czuły się również winne. Zakładam, że tym dzielnym marynarzem będzie syn, którego poznaliśmy na początku tej opowieści i pewnie, żeby nie zasmucać matki i ojca, no właśnie tym marynarzem dzielnym się stanie, a my będziemy śledzić jego przygody. Mogę się mylić, ale coś mi się wydaje, że tak będzie. Kolejna pozycja z antykwariatu Troszkiewiczów. Karol Piegza, Sękaci ludzie. Gdy zdejmę obwolutę, tak kolorowo nie będzie, zrobi się biało. Książka w nakładzie szesnastu tysięcy egzemplarzy, wydanie drugie poszerzone. Do druku przygotował posłowie oraz słowniczek wyrazów gwarowych, opracował redaktor publikacji, doktor habilitowany Daniel Kadłubiec. Obwolutę i okładkę projektował Bronisław Libera, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Tutaj widzę z przodu słowa od autora. Wydany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym mój zbiorek ludowych opowiadań humorystycznych Sękaci ludzie spotkał się z niezwykle ciepłym przyjęciem ze strony tutejszych czytelników. Cały nakład został w krótkim czasie wyczerpany. Najlepszy to dowód, że zapotrzebowanie na humor było i jest stale aktualne. Czyli stąd ten do, dodruk w latach siedemdziesiątych, stąd to wydanie drugie. O Karolu Piegzie i jego sękatych ludziach, to z posłowia. Piegza nabrał przekonania, że zapotrzebowanie na tego rodzaju teksty jest znaczne i to nie tylko na Śląsku Cieszyńskim. Świadczą o tym wydawane całymi seriami antologie humoru, a także badania nad prozą ludową, wśród której obecnie zdecydowany prym wiodą kawały i anegdoty. One bowiem są tutaj najżywotniejszym gatunkiem, rodzą się na naszych oczach i znikają jak meteoryty. Jeszcze może tak króciutko o autorze. Karol Piegza był polskim nauczycielem, pisarzem, folklorystą, z Zaolzia na Śląsku Cieszyńskim. Jeszcze może, żeby wszystko stało się jaśniejsze, Karol Piegza, czyli autor tych humorystycznych opowieści, był związany całe życie ze Śląskiem Cieszyńskim i poza tym, że pisał, pisał takie humorystyczne opowieści, był też nauczycielem. Na koniec jeszcze z antykwariatu Troszkiewiczów Koszerny Kozak w takiej kolorowej okładce. Wiech, czyli Stanisław Wiechecki, opowiadania żydowskie się tutaj wewnątrz mieszczą. Wybrał i posłowiem opatrzył Robert Stiller. Robert Stiller w innych odcinkach, w, którym poka- w których pokazywałam Wam książki, które kupiłam w Warszawie, też już się pojawił. Warszawa, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Wewnątrz sporo tych żydowskich opowieści, myślę, że kilkadziesiąt na pewno. Trup przed sądem, Nos do interesu, Tańczący kapitan, Czerwona kołdra, czy na przykład Pożyczona babcia. To są bardzo krótkie opowiadanka, takie mniej więcej jednostronicowe, czasami nieco dłuższe, czasami nieco krótsze. Projekt okładki tej kolorowej i karty tytułowej Małgorzata Krasucka, posłowie, bo i posłowie tutaj mamy Robert Stiller. Według opinii użytkownika Joanna z Lubimy Czytać, książka idealna na poprawę humoru, rozwijania smutków, przerwę w zdalnych lekcjach, zwłaszcza na te czasy, kiedy ma się tylko chwilkę, by przeczytać jeden lub dwa teksty bez obawy o utratę wątku. Pozycja lekka, obrazująca dawne życie, kulturę i styl przedwojennej Warszawy. Stefan Wiechecki, czyli Wiech, już nieraz pojawiał się na moim kanale, dlatego może oszczędzę sobie przybliżania Wam jego sylwetki. Niech wystarczy Wam tyle w ramach przypomnienia, że był bardzo mocno związany z Warszawą. Jeszcze może w ramach rozjaśnienia dodam, że te opowiadania, które znalazły się w tym zbiorze Koszerny Kozak, to są opowiadania Wiecha jeszcze przedwojenne. Trochę tak na deser został nam dzisiaj jeszcze warszawski antykwariat naukowy Kosmos, który mieści się przy Alejach Ujazdowskich szesnaście. Antykwariat skoncentrowany, no jak sama nazwa wskazuje, na pozycjach z mocno już określonej tematyki, ale też sporo jest tam czasopism, masa czasopism, masa też grafiki, wszelkiej grafiki, ale wykryłam tam intrygujący dział literatury skierowanej do dzieci. Niewielki, ale wybór był całkiem ciekawy, takie rzadsze pozycje, pierwsze wydania, no było na czym oko zawiesić. Mogłam kupić więcej, tak sobie teraz myślę. Kupiłam cztery pozycje, dwie z działu dla dzieci, a dwie nie z działu dla dzieci. Zaczynamy od działu dla dzieci czy od działu nie dla dzieci? Zacznijmy od działu dla dzieci. W oprawie introligatorskiej niewielka książeczka Janina Broniewska, Historia toczonego dziadka i malowanej babki. I to jest, mili moi, wydanie pierwsze tej opowieści Janiny Broniewskiej, czyli wydanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. A jeżeli Janina Broniewska wydaje się Wam autorką znajomą, to może dlatego, że napisała też taką opowieść, o której była już mowa na moim kanale, Przygody gałgankowej Balbisi. Okładka i ilustracje Romana Wyspiańskiego, drukiem Zakładów Graficznych Biblioteka Polska w Bydgoszczy. W tym egzemplarzu mam też dedykację. Kochanej córeczce Ewusi od tatusia, grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli książka wydana pod koniec lat trzydziestych, a trafiła do kogoś w czterdziestym pierwszym roku, więc w czasie wojny. Jestem sobie bardzo stary, drewniany, toczony dziadek. Mam tyle lat, że już nie umiem ich nawet policzyć. Kiedy po raz pierwszy przejrzałem na oczy, a było to gdy dawno temu wasze mamusie były jeszcze małymi dziewczynkami, zobaczyłem pochylającego się nade mną człowieka. Byłem przecież malutki i miałem świeżo malowane oczy, nic więc dziwnego, że wszystko wydawało mi się wielkie i bardzo ciekawe. Mamy tutaj nie tylko taką piękną, zachowaną okładkę, ale też ilustracje wewnątrz, ilustracje lekko podkolorowane, a to czerwień się tutaj wkrada, a to kolor żółty, a to, czy jest jeszcze jakiś inny kolor? No znalazłam akurat czerwony i żółty, na pewno Wam te ilustracje pokażę. No cieszę się niezmiernie z, z tego, że mam pierwsze wydanie w ogóle tej opowieści, dlatego że historię toczonego dziadka i malowanej babki w swoich zbiorach już mam chociażby z ilustracjami Olgi Siemaszko, bo pracę Olgi Siemaszko też sobie kolekcjonuję. Opowieść toczonej babki i malowanego dziadka skierowana jest głównie do dzieci, ale i u dorosłego czytelnika wywoła uśmiech na twarzy. Dwie drewniane figurki opowiadają historię o swoich przygodach, przenosząc czytelników w świat radosny i bajkowy. Janina Broniewska stworzyła książkę, książkę, która do dziś dnia jest z czytelnikami w różnym wieku. Konrad pisze, pełna uroku i ciepła książka, która pomaga rozwijać empatię i wrażliwość u małego czytelnika. Po drugie, z antykwariatu naukowego książka w nieco większym formacie z zachowaną oryginalną oprawą. Kazimierz Rosinkiewicz, Rojan, Inspektor Mruczek. Taką książkę wydała Księgarnia Świętego Wojciecha i to wydanie to jest wydanie jeszcze z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego z winietą okładkową i czternastoma ilustracjami Stanisława Sawiczewskiego. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują też na to, że jest to wydanie pierwsze, co oczywiście sprawia, że jeszcze mocniej, intensywniej oczy błyszczą mi, gdy patrzę na tę książkę. Skusił mnie tytuł, trochę też stan, w jakim zachowała się ta książka i ilustracje. Lubię koty.
Otóż i ja zaczynam dziś swój pamiętnik. Jak widzicie, po tym zdaniu narysowałem pazurkiem trzy kropki. Nie jest to przypadek, tylko głęboki namysł, albowiem takie trzy kropki mówią wiele. Słyszałem o tym od mojej kochanej pani przełożonej, a pani przełożona zawsze mówi prawdę, o czym zresztą wiecie. Tak wtedy zaczynam swój pamiętnik, czyli mamy tutaj pamiętnik kotka Mruczka, inspektora Mruczka. Inspektor chyba znaczy tutaj tyle, co uważnie wszystko obserwujący, jak na przykład coś, co ta pani kroi tutaj na talerzu, a nasz Mruczek się w to intensywnie wpatruje. Historia mieszkającego w szkole kota Mruczka, który w przystępny sposób przedstawia czytelnikowi problemy i radości, jakimi dzielą się z nim uczennice i nauczycielki. No to robi się jeszcze ciekawiej. Zauważyłam, że ostatni raz Inspektor Mruczek został wydany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Jeżeli nie możecie dorwać wydania przedwojennego, no to cóż, może uda Wam się dorwać wydanie z czterdziestego siódmego roku, choć widziałam też, że Inspektor Mruczek jest dostępny online. Poza tym ciekawostka. Pani Ela, którą teraz z tego miejsca pozdrawiam, przesłała mi ostatnio opowieść właśnie o inspektorze Mruczku, która została zamieszczona w moim pisemku, czyli w tygodniku obrazkowym dla dzieci w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, więc miałam okazję zerknąć na pierwodruk tej opowieści, bo przypominam, że wersja książkowa ukazała się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Pani Elżbieta jest w posiadaniu tego pierwodruku opowieści o inspektorze Mruczku. Okazało się też, że ten pierwodruk to jest taka książka rodzinna przywieziona jeszcze z Lwowa, więc taka piękna historia od pani Eli z Krakowa, jeżeli się nie mylę, bo ostatnio wspominała, że odwiedziła taki jeden z krakowskich antykwariatów. Wychodzimy już teraz z tego działu dla dzieci. Literatura na świecie, numer dwunasty z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Tutaj również pojawiają się teksty autorów tworzących w języku jidysz i dlatego właśnie ten numer Literatury na świecie mnie zainteresował, ale zachęcam Was do przeglądnięcia różnych innych numerów Literatury na świecie, dlatego że jest tom, w którym jest na przykład sporo Hrabala albo inne tomy poświęcone czy to danemu autorowi, pisarzowi, pisarce, czy na przykład jakiemuś zagadnieniu. Na pewno pokażę Wam teraz spis treści do tego tomu Literatury na świecie i jakoś bardziej nie będę się teraz w to wszystko tutaj zagłębiać. Projekt tego numeru Michał Friedman, Friedman, konsultacja Monika i Stanisław Krajewscy. Próbuję jeszcze dojść do tego, kto stworzył taką ładną okładkę, ale nie mogę tego dojrzeć. Może dojrzę po czasie. A na koniec tej mojej dzisiejszej opowieści i opowieści o książkach, które kupiłam w warszawskich antykwariatach w ogóle, Aleksy Tołstoj, Książę Srebrny. Tę książkę wyciągnęłam z takiego kartonu, pudełeczka z książkami po kilka złotych. Lubię przeglądać takie miejsca. Wiecie o tym dobrze. Wydanie od Państwowego Instytutu Wydawniczego w przekładzie Jerzego Jędrzejewicza z sześćdziesiątego drugiego roku. Wydanie pierwsze, nakład dziesięć tysięcy egzemplarzy. Posłowiem opatrzył Jerzy Jędrzejewicz, obwolutę, okładkę i kartę tytułową projektował Tadeusz Michaluk. Opowieść niniejsza ma na celu nie tyle opis jakichkolwiek wydarzeń, ile ukazanie ogólnego charakteru całej epoki i odtworzenie pojęć, wierzeń, obyczajów i stopnia rozwoju umysłowego społeczności rosyjskiej w siódmym i ósmym dziesięcioleciu szesnastego wieku. Pozostając wierny historii w ogólnych jej zarysach, autor pozwolił sobie na pewne odstępstwa w szczegółach nie mających znaczenia historycznego, czyli powieść historyczna, jak się pewnie domyślacie. Utwór fabularnie związany z dziejami panowania Iwana Groźnego. Autor, szkicując interesującą panoramę szesnastowiecznej obyczajowości rosyjskiej, porusza uniwersalną pro-, problematykę władzy i moralności. Powieść nawiązuje swoją stylistyką do poetyki ludowego moralitetu, jest zarazem nasycona realizmem historycznym najwyższej próby. Książę Srebrny pozwala czytelnikowi wniknąć w atmosferę czasów, kiedy kształtowało się polityczne oblicze nowożytnego państwa rosyjskiego z jego swoistą filozofią cara samodzierżcy. Gdzieś też wyczytałam, że tutaj punkt ciężkości położony jest na moralność właśnie Iwana Groźnego, a to sprawiło, że przypomniała mi się książka, powieść Michela Tournier, czyli francuskiego pisarza Kacper, Melchior i Baltazar. W tej książce znajduje się świetny rozdział, w którym poznajemy historię Heroda i tam też ten nacisk położony jest na takie kwestie moralne. No, zobaczymy. Poza tym, że książka była w pudełku z tanimi książkami, ma też bardzo ładną obwolutę, która mnie do siebie przyciągnęła. No i Aleksy Tołstoj gdzieś tam w mojej biblioteczce się pojawia, więc stwierdziłam, że może być go równie dobrze trochę więcej. To są już moje całe warszawskie zakupy. Mam nadzieję, że miło słuchało Wam się tej mojej opowieści o książkach, które dorwałam w Warszawie. Dajcie znać, czy któraś z tych dzisiejszych okazała się być dla Was książką znajomą, czy może przypomniałam Wam o tym, że macie ją na przykład w innym wydaniu, albo pamiętacie ją z czasów chociażby swojego dzieciństwa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Jeżeli nie macie mnie dość, no to też serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, gdzie książkowych smaczków nie brakuje. Jest ich tam pod dostatkiem.